Hej, cześć, witajcie. Z tej strony nie kto inny jak Hurcio i przybywam do was dzisiaj z teorią. Materiałem analitycznym, coś w ten deseń. Przyjrzymy się dzisiaj bliżej nowej postaci, jaką jest Luster Dawn. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy odcinek. A zanim jeszcze film, to zapraszam was serdecznie na naszego Facebooka i serwer na Discordzie. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie. Intro! Luster Dawn. Jednorożec, którego dano nam poznać w ostatnim odcinku całej serii My Little Pony Friendship is Magic. Ma różową sierść, związaną w kucyk lekko pofalowaną, pomarańczową grzywę z żółtymi pasmami i ogon w tej samej kolorystyce, a także pomarańczowo-żółte oczy. Jej znaczek przedstawia wschód słońca. Początkowo Luster nie wierzyła w magię przyjaźni, ale z czasem, kiedy nasłuchała się argumentów od Twilight 2.0, postanowiła uwierzyć w nią właśnie i spróbować swoich sił w magii przyjaźni. Wszystko spoko, wiemy, jaki był zamysł postaci i tak dalej. Ale skąd się ona wzięła tak właściwie i kim dokładnie jest? Twórcy w epilogu MLP FiM jednoznacznie nam wiele rzeczy nie wskazują i każą się nam wielu rzeczy domyślać. Co jest naprawdę fajne, bo można sobie dopisać wiele wątków i każdy może mieć inną wersję wydarzeń. Jednakże to na inny film. Teraz zajmijmy się dalej postacią Luster. Spójrzmy najpierw na jej znaczek. Czy dostrzegacie coś znajomego w tym wyglądzie? Bo ja tak, a chodzi mi o znaczek Sunbursta. Zobaczcie, jeśli byśmy go troszkę obrócili, a te paseczki przenieśli na górę, to w sumie mamy duże podobieństwo, prawda? Kolejnym tropem na to, kim Luster jest, mogą być jej umiejętności magiczne, a także styl grzywy, który przypomina ten, który pasuje do Starlight Glimmer. Ale pójdźmy nieco dalej i spójrzmy na tą scenę. Jak widać, Starlight do kogoś macha. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że do Twilight, co nie? Ale przyjrzyjmy się temu dokładniej. Jeśli przeanalizujemy to, co widzimy, to możemy zauważyć, że Glimglam nie patrzy się w stronę Twilight 2.0, tylko właśnie w stronę Luster. To jest kolejna wskazówka, która nam może coś sugerować. Ale co takiego, zapytacie? Otóż myślę, że możemy śmiało wyjść z teorią, że Luster Dawn jest dzieckiem Sunbursta oraz Starlight Glimmer. Tak, nasza kochana Glimglam doczekała się potomstwa. Oczywiście jest to tylko teoria i bazuje na niewielkich szczegółach, ale tak jak wspominałem, wiele rzeczy w epilogu jest poukrywanych i trzeba się tylko domyślać.
Co ciekawe, żeby ta teoria miała sens, musimy wziąć pod uwagę, że Starlight musiała zajść w ciążę już w czasach, kiedy działy się wydarzenia z odcinków finałowych. A wy, jak sądzicie? Czy Luster jest córką Sunbursta i Starlight? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić oceny pod materiałem oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z materiałami na kanale. Kopycio!